Dzień dobry. Każdy, kto kupił rozmyślania łacińsko-polskie z chęcią czytania Marka Aureliusza po polsku lub po łacinie, może dzisiaj posłuchać Marka Aureliusza. Żeby to zrobić, wystarczy otworzyć książkę na początku rozdziału, gdzie znajduje się kod QR i ten kod przenosi czytelnika na stronę odtwarzacza.
Marci Antonini Commentarii, Liber Primus.
Odtwarzacz audio pozwala nam włączyć sobie nagranie dla całego rozdziału. Widzimy, że Irene Regini jest lektorką, ale załóżmy, że interesuje nas na przykład myśl na stronie 20 i na przykład jest to myśl in maximo cognovi. I chcielibyśmy się dowiedzieć, jak się ją wymawia. Więc wystarczy znaleźć stronę 20, kliknąć play
In maximo cognovi illud sui compotem esse, neque ulla re transver.
i możemy słuchać akurat tego fragmentu, który nas interesuje
In maximo cognovi illud sui compotem esse, neque ulla re transversum ab.
i możemy sobie go powtarzać, tak, żeby nauczyć się wymowy po łacinie, na przykład na pamięć. Po kliknięciu każdej strony pojawia nam się na odtwarzaczu jakiś element sztuki albo architektury z czasów Marka Aureliusza. Możemy sobie o tym doczytać. I jest tu miejsce jeszcze na 4 kolejne, więc jeśli ktoś miałby pomysł albo chciałby się podzielić jakimś ulubionym zabytkiem z tamtych czasów, to zapraszam do komentowania. Nagrania na kolejnych rozdziałach będą pojawiać się wraz z upływem czasu. Teraz widać, że po zeskanowaniu kolejnych rozdziałów to nagranie jest jeszcze niedostępne. Na razie mamy nagranie tylko dla rozdziału pierwszego, ale już niebawem pojawi się nagranie dla rozdziału 10. Także zapraszam do czytania i słuchania.